Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku PrzemysławMaria przedstawia. Chciałbym dotknąć pewnego zagadnienia. Mianowicie chciałbym omówić przeznaczenie takiej rzeczy, jaką jest szufelka i zmiotka. Tak wyglądają te dwie rzeczy. To nie jest szufelka, a to nie jest zmiotka. Czyli jak logika nakazuje, nazwa tych rzeczy jest odwrotnością przed chwilą, którą pokazywałem. Ale dochodząc do szczegółów, do czego służy zmiotka oraz szufelka? To jest pytanie bardzo ciekawe. Mi się wydaje, że warte rozważenia nie w jednym odcinku, ale w paru. Ale spróbuję w skrócie przybliżyć temat. Mianowicie szufelka, którą tu prezentuję w kształcie rombu, ewentualnie sześcianu złożonego z paru trójkątów oraz ze szczoteczki, która przypomina trochę szczoteczkę do zębów, ale jest inna. Tak, to prawda, że jest inna, chociaż ci, co mają problemy ze wzrokiem albo z przepisami ruchu drogowego, mogą łatwo się pomylić. Ale wracając do tematu, bo zaczynamy odbiegać, a nie o to chodzi. Szczoteczka i szufelka służą mianowicie do pewnych czynności wykonywania. Tak, chodzi o to, że na przykład jeżeli widzimy jakiś piasek, to możemy nabrać szufelką ten piasek, popatrzeć na chwilę, czy nie ma odrobinków złota w tym piasku. Jeżeli nie ma, to wyrzucamy. A jeżeli załóżmy są odrobinki złota albo bursztynu, na przykład jak będziemy nad morzem, to możemy zrobić tak: sio piasek, sio piasek, a złoto zostanie, albo bursztyny. I one zostają. Później zanosimy do skupu złomu albo bursztynów, to jest to samo prawie, i pieniężniemy, to kasa do kieszeni, idziemy w tango. Inna sprawa, że załóżmy możemy szufelkę i szczotkę nosić z sobą po ulicy. Wtedy jak ktoś nas widzi, to pomyśli sobie, o, ma szufelkę i szczotkę, to porządny gościu, bo lubi czystość, tego, sprzątanie.
Dobra partia. No, to też taka jest możliwość. A na przykład możemy jeszcze pogonić kota, nie? Idzie kot sobie, załóżmy, idzie kot po dachu, a my mówimy, kocie, nie chodź pod dachu, nie chodź. No i w ten sposób. No i mi się wydaje, że to na razie jest większość zastosowań tych właśnie rzeczy. Może są jeszcze z dwie, z trzy, ale to tam pogadamy kiedy indziej, bo w tej chwili chyba te najważniejsze rzeczy wyczerpałem, a szanuję wasz czas. Także dziękuję bardzo, przepraszam, do widzenia. Pa.